Jeszcze mało dojrzały jesteś. 2 lata w Panu. 2 lata. Zresztą żaden nie miał dłużej po Pawła służbie. Wszyscy jego biskupi <laughs> tyle mieli. Biskup Tytus, biskup Tymoteusz. Zobaczcie, co religia zrobiła z ludźmi. Filip zobaczył w Jezusie Ojca. Zobaczył, że jest z Nim spokrewniony. Zobaczył, że jest z Nim zjednoczony. Poszedł jak przecinak. Poszedł jak przecinak. Filip. Filip Ewangelista. Rozpoznał Ojca. Jeżeli chcesz być jak Filip, musisz widzieć Ojca. Musisz zobaczyć w duchu Ojca. Musisz przestać widzieć tylko Pana. Musisz przestać widzieć tylko Zbawiciela i tylko Króla. Rozumiesz? Musisz przestać tylko widzieć te rzeczy. Musisz zacząć widzieć tatę. Królowi się kłaniasz. Klękasz na kolana. Pana się słuchasz. Tak? Ale ani królowi nie siadasz na kolanach, ani Panu nie siadasz na kolanach. Rozumiesz? Tacie siadasz na kolanach. Tacie siadasz na kolanach. Tatusiowi. To tu przychodzi moc. I powołał ich 12, aby z nim byli. I wysłał ich, aby uzdrawiali chorych, wypędzali demony, wskrzeszali z martwych, szerzyli królestwo. Po czym, jak już z nim byli. Dzisiaj mówiłem tutaj bratu, jak siedziałem w ogrodach Getsemane w Izraelu, modliłem się innymi językami. Mówiłem: Jezu, jak Ty budowałeś swój Kościół? Jak Ty budowałeś? Pokazał mi wtedy dwie rzeczy. Po pierwsze, że z Nim byli, a On był z nim. Był z nim. Mieszkał z nim. Pamiętacie dwóch uczniów Jana? Biegną za Jezusem i mówią: gdzie mieszkasz? On w ogóle zmienia temat. Wiesz, jak Bóg zmienia temat? Ty o coś prosisz, On zmienia temat. Znasz to. To mówisz: Panie, Panie, mam taką sprawę. A w twoim umyśle pojawia się w ogóle osoba z innego kościoła, żeby się o nią modlić. <laughs> Oni mówią, gdzie mieszkasz? A on mówi, chodźcie, to zobaczycie. Come on. Zapraszam do siebie. Zjemy, posiedzimy, porozmawiamy.
Musisz tatę poznawać. Bo tylko jemu usiądziesz na kolanach. Rozumiesz? Tylko tacie usiądziesz na kolanach. Tylko tam nabierzesz odwagi, tam nabierzesz siły, tam nabierzesz determinacji i zdecydowania. Ludzie robią różne rzeczy, biegają, a ja mówię, najpierw musisz mieć świadomość taty. Bo jak nie, to będzie działała przez ciebie moc. Bo jak jesteś otworzony na Bożego Ducha, jesteś ochrzczony w Duchu Świętym, to będziesz uzdrawiał chorych, wypędzał demonów. To są bardzo proste sprawy. Uzdrawianie chorych, wypędzanie demonów. Słuchajcie, to są rzeczy, o których się robi, wiecie, o takich rzeczach to na fundamentach wiary nauczamy. To są normalne sprawy. To nic dziwnego. Szerzyć królestwo, głosić Ewangelię. Ale jeżeli ty nie będziesz znał taty, nie będziesz znał kolan taty, nie będziesz znał zapachu taty, nie będziesz rozumiał, o co w tym chodzi, to ty nie będziesz czuł się bezpieczny w życiu. Ty będziesz się zastanawiał, czemu to się dzieje? Czemu to się dzieje? Kiedyś taki człowiek do mnie dzwoni, ewangelista taki. Czemu to się dzieje w moim życiu? Przecież tyle służę Bogu. Ja mówię, co ty myślisz? Ale mówię, o czym ty do mnie mówisz? No tyle Bogu służę, takie tutaj rzeczy robię dla Boga. Ja mówię, a tu ty rzeczy dla Boga robisz? Niech cię ręka boska broni. Mówię, zerwij z tym strasznym procederem. Jak dla Boga? Jak to dla Boga ty robisz? To ty jesteś najemnik? Co ty myślisz, że ty robisz coś i on ci będzie w zamian za to błogosławił? Tak myślisz? Nie znasz taty. Nie znasz taty. Znasz wielkiego króla, prezesa niebiańskiej firmy. Oto kogo znasz. Tak poznałeś Zbawiciela. Ustanowiłeś go Panem. Ale to miało cię zaprowadzić do Ojca. Bo twoje życie jest życiem wylęknionym. Udowadniasz bez przerwy coś. Chcesz zasłużyć sobie na coś. Rozumiesz? Chcesz sobie zasłużyć. Zasłużyć sobie. U taty się nie zasługuje. Co byś zrobił, jakby ten... Teraz maluch wchodzi. Ten maluch tutaj był. Ile on ma? Uklękł przed tobą. Zaczął cię całować teraz po stopach. Powiedział, mamusiu, błagam cię, zrób mi kanapeczkę. Błagam cię, tylko nie odmawiaj mi masełka. Mamo, błagam cię po prostu. Mamuniu. Wiesz, o co chodzi? Ktoś by patrzył na ciebie z boku, powiedział, co ona z nim robi, z tym dzieckiem. Szok! U mnie córka rano wstaje, jest nieogarnięta taka. Tak wstaje. Taka jest, taki kosz wiklinowy koło lodówki u nas. Wchodzi na to.
Lodówka jest pełna. Nie ma co jeść. Jest! No. Wiesz? Wiecie dlaczego? Bo ona mnie zna. Ona zna tatę. Ona wie, że co moje, to jej. Ona mnie nie błaga o jedzenie. Rozumiesz? Ona mnie nie prosi. Buty, błagam, buty, błagam, bo już te tamte mam podarte, błagam. U nas, wiesz, my się przyglądamy, jakie nasze dzieci mają buty. To my, rodzice, przyglądamy się. To my się interesujemy, czy już jej paluszek nie urósł. Wiesz, sprawdzamy. Rozumiesz? To my o to dbamy, czy ciuszki są nie wyrośli jeszcze z tych ubrań. To my się przyglądamy, żeby te dzieci dobrze zjadły. Ile możemy, tyle serca wkładamy. Dlaczego? Bo mamy serce Ojca. Mamy serca Ojca. Mamy serca Ojców. Mamy z żoną serca Ojców. Bo rozpoznaliśmy serce Ojca. Czujemy się bezpieczni. Ja mogę służyć Bogu, bo ja się czuję bezpieczny. Na mnie mogą psy wieszać, wylewać na mnie pomyje. Ja, wiecie, to mnie normalnie, to tak jak wiesz, plujesz świni w oczy, ona mówi, że deszcz pada. Tak samo ja mam dzisiaj. Ktoś tam gada, ty taki, nie taki, wiesz, ja biorę. Ostatnio ubaw miałem taki, słuchajcie, bo wchodzę, potrzebowałem zdjęcie swoje jakieś tam ściągnąć do czegoś z internetu i wchodzę takie, mówię, o fajne zdjęcie tam ktoś zrobił. I biorę to zdjęcie sobie ściągam, patrzę, a i mówię, nie wierzę. I patrzę, a te zdjęcie moje zamienia się w tego papieża Franciszka. I raz papież, raz ja, raz papież, raz... Ale jazda! Ty, ja się tym zainteresowałem, mówię, bo ja sobie to poszukam. I potem patrzę drugie, raz ja, raz Maria. A ja Maria. Innym razem patrzę moje zdjęcie, takie rogi, proszę ciebie, i przy mnie Franciszek z rogami, i Benny Hinn z rogami. Ale jazda. Mówię, ile to trzeba trudu sobie zadać, mówię, ale ja to się bawię tym. Jest takie, tak, te strony, na których takie rzeczy są, to ja z tych stron jeszcze korzystam, bo i tam, to naprawdę ci bracia i siostry to mają fajne objawienia w różnych sprawach, nie? To jeszcze tam biorę, stamtąd inspirację i jeszcze kazania piszę. Rozumiesz? Specjalnie, bo jakby spływa to po mnie jak woda po gęsi totalnie. Dlaczego? Bo ja znam tatę. Co cię obchodzi, co mówią o tobie ludzie, jak o tobie tata powiedział, że jest okej.
Amen.
Tata do ciebie powie, dobra, jest w porządku. Wiesz, o co chodzi? To jak stara kiedyś wyszła przed blok i tam sąsiadka taka w jej wieku, taka mała, tam budki miała, takie adidaski, wiesz, jakie takie nowoczesne. A stara wyszła w jakichś takich trepkach swoich, wiesz, ona taka. Wyszła i tamta, no zobacz, jakie mam buty. A stara w ogóle nie wie, o co chodzi, ona tutaj. I ona do niej mówi tak. Jesteś gruba, twój ojciec jest biedny, a matka głupia. Coś takiego.
Matka biedna, głupi.
Matka biedna, a ojciec jaki? A ojciec głupi. A Sara mówi, no dobra, idziesz się bawić?
W ogóle wiesz, jakby to jej nie rusza to jej, bo ona nie ma, czego ona nie ma? Ona nie ma takiego czegoś w głowie jak jakiś deficyt, jakiś brak miłości. Ona zna serce Ojca. Ona zna serce Ojca, wiecie, jak byliśmy, chyba nie wiem, 2 lata temu, zaprosił nas taki człowiek, który jest naszym przyjacielem, a też w naszym zespole finansującym jest naszej służby i zaprosił nas na wakacje. Mówi, czy ja mogę was pobłogosławić wakacjami? Ja mówię, no pewnie. Mówię, a gdzie te wakacje? No w Chorwacji. No to pewnie, no chwała Bogu. Boga nie zapytałem. Powiedziałem, chwała Bogu, Boga nie zapytałem. Trzeba na wakacje jechać, bo wiesz, jak się chodzi z Bogiem, to trzeba Boga pytać, czy możesz na wakacje pojechać. To jest ważne, żeby zapytać Boga, czy na wakacje możesz pojechać. Pojechaliśmy do tej Chorwacji, no i wakacje gdzie? Na jachcie. No piękne wakacje, w życiu na jachcie nie byłem. No to piękny jacht, pływamy sobie jacht. Nie? Wypływamy Adriatyk, tutaj człowieku klify, człowieku po 100 metrów, no tu no super, piękne, piękne ten. I w pewnym momencie oni tam nurkują sobie, bo tam jakiś statek jakiś tam zatonął i tam nurkowali, coś tam, potem wyszli. No i no płyniemy sobie jeszcze bardziej głęboko w ten Adriatyk. I nagle ten sternik mówi, no to postawmy sobie żagle, będziemy na żaglach płynąć. No to postawiliśmy sobie żagle. Nie wiem ile może minęło, 10 minut, jak się zerwała burza. Słuchajcie, zaczęło nas przeginać. Sara na dole była z Agatą w kajucie, to stały na ścianie. Tak już mieliśmy przegięcie, że stały na ścianie. Na pokładzie, bo tam jeszcze była rodzina była tego człowieka i tak dalej. Na pokładzie byłem tylko ja i ten sternik. Ten sternik, ten brat starał się trzymać po prostu, wiesz, w ogóle generalnie zawodowiec, nie? Ale w ogóle starał się pokazać, że w ogóle nic się nie dzieje, a ja w ogóle widzę, co się dzieje. W ogóle jesteśmy tak. Jest taki wiatr, mówię, kładziemy się, w ogóle wiesz, patrzę w ogóle na ten głębokościomierz, no nie 120 metrów pod nami. Tutaj klify, tutaj po prostu otwarte te... W ogóle nie umiem pływać. O co chodzi? Ja w ogóle wiem, że ja przez wiarę popłynę, bo ja to wiem. Ja to zrobię, mówię, popłynę, w ogóle to dla mnie nie jest żaden problem, no nie? W ogóle jest Agata, też nie umie pływać, Sara nie umie pływać, w ogóle, bo wiesz, no my, nie jest dobrze, nie jest wiatr jest taki, stoję, w ogóle trzymajcie, tutaj lata mi nad głową ta część tego żagla, nie wiem jak to się nazywa, tylko chowam głowę, żeby mi łba nie urwało, co? Bom! Bom! Stoję i mówię i wiem, Boże, o co chodzi w ogóle, wiesz? No, a wiesz, a w środku, wiesz, przekonanie w ogóle, wiesz, co masz robić. Boże, co ma... A wiesz, ale pytasz, co mam robić, a w ogóle wiesz, co masz robić. Ty, ja wiem, co mam robić. Mam mówić do burzy. Ty. Nauczać o tym to jest nauczać. Wiesz, o co chodzi? Ja gromiłem deszcz, jak na ewangelizację wychodziliśmy, chodziłem, gadałem do chmur, proszę ciebie, chmury się rozchodziły zawsze. Nie ma problemu.
120 metrów. Ściana ze skały, nie umiem pływać. Po prostu. Do burzy mówić. Mówię do burzy. Zacząłem mówić do burzy. Pierwszy raz w życiu mówiłem do burzy. Ja gromię tą burzę. Nakazuję, żeby się chmury rozeszły, żeby ten wiatr przestał wiać, żeby fale przestały uderzać. A Sara na dole taki tekst rzuca. Stoją z Agatą na tej ścianie. Mamo, umrzemy? Agata mówi, nie, nie umrzemy. A ona mówi tak, wiem, że nie umrzemy, mówi. Tata na pewno coś poradzi. I zaczyna śpiewać. Pokonałeś diabła, pokonałeś śmierć, pokonałeś grzech przez swoją świętą krew. Śpiewa te pięcioletnie dziecko na dole. Rozumiesz? Tata na pewno coś poradzi. I ma wywalone na tę burzę. Znała swojego ojca. My musimy znać ojca. Znać ojca. Do tego stopnia Bóg nas chce doprowadzić. Do miejsca głębokiego kontaktu z Ojcem.
Amen.
My musimy znać Boga jako tatusia. I to jest możliwe, przyjaciele, dla nas. Dlaczego to jest możliwe? Dlatego, że Bóg chce tego dla nas. On tego nie ukrywa przed nami. On nam się przedstawia. W 2 Koryntian 1:3 On mówi, że jest Ojcem miłosierdzia i Bogiem pociechy. Zobacz, co on mówi. Jestem Ojcem miłosierdzia i Bogiem pociechy. W 1 Tesaloniczan 3:11 On mówi, jestem Ojcem torującym drogę. Jestem Ojcem torującym drogę. W Łukasza 11:32 lub 12:32 mówi, dałem ci królestwo. On mówi te rzeczy, Ojciec. Ojciec. Zobacz. To jest Ojciec. On mówi, zobacz, jaki jestem. Przestań traktować mnie inaczej. Ja mam do ciebie wielką prośbę od dzisiaj. Przestań od dzisiaj Boga oglądać inaczej. Przestań. Jeżeli śpiewałeś pieśni jakieś, proszę cię, coś ci powiem bardzo ważnego teraz. W przyszłym miesiącu będę uczył na temat uwielbienia. Będziemy musieli obalić różne schematy, różne rzeczy. Jeżeli przyjmiesz to, to będzie bardzo duże. Proszę cię, nie śpiewaj pewnych piosenek już. Proszę cię, odwróć się od tego. Piosenek, które będą przeczyły ojcostwu Boga. Piosenek, które będą wychwalały Boga jedynie jako Pana. Proszę cię, zrób sobie post od tego. Proszę cię, jeżeli będzie potrzeba, to sobie zrób post od Starego Testamentu. Jeżeli będzie taka potrzeba.
Zacznij chłonąć Ojca Nowego Przymierza. Pamiętaj, wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Wypowiadaj słowa na temat Ojca. Módl się do Ojca. A wy tak się módlcie, uczy ich, tak? Ojcze! Dla nich to jest katastrofa. Ojcze, który jesteś w niebie. Czego on ich uczy? Że Bóg to jest tata. Czy wiesz, co Jezus mówi? On mówi tak. Niczego nie czynię, czego nie widzę u Ojca. Czy zdajesz sobie z tego sprawę, że zrozumienie, że Bóg jest Ojcem, powoduje, że ty zaczynasz widzieć rzeczy ojcowskie? Bardzo ciężko jest widzieć u Boga rzeczy jako u Pana. Bardzo ciężko jest widzieć rzeczy jako u Króla. Proszę powiedzcie mi, trzy osoby, jakkolwiek, trzy głosy, która Ewangelia dla was jest najbardziej przyjmowalna? Trzy głosy.
Jana.
Coś podobnego. Wszyscy powiedzieli to samo. To jest objawienie.
Ja czytałem tylko Jana.
Niedawno nawrócony człowiek. Dlaczego? Ktoś powie, no jaki to jest sposób? Czemu te osoby w ogóle o tym powiedziały? Raptem zakrzyczały Jana, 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 Jana. A wiecie dlaczego tak jest? Bo Ewangelia Mateusza obrazuje nam Boga jako króla. Ewangelia Łukasza obrazuje nam Boga jako wcielonego, jako człowieka. Ewangelia Marka pokazuje nam Boga jako cudotwórcę. Ewangelia Jana pokazuje Boga jako Ojca. Rozumiesz? <laughs> Po prostu. Po prostu. Mateusz pisał do Żydów. Łukasz pisał do Greków. Marek pisał do Rzymian. A Jan do wszystkich. I to jest to. Co ciekawe, kim był Jan? Jedyny apostoł, który nie umarł śmiercią męczeńską, tylko dożył późnej starości, mimo że w trudnościach. Jedyny apostoł, który przeszedł takie cierpienia, że normalnie nie powinien wytrzymać fizycznie. Wiecie, że go w oleju moczyli? Rozgrzanym? Troszeczkę jak sobie poszukacie w historii, to zobaczycie zapisy o Janie, nie? Co było z Janem? Jedyny apostoł, który dostał objawienie czasów końca. Tak? My nie mówimy o Pawle. Paweł to był w ogóle inny kaliber, nie? Paweł to był karabin maszynowy, w ogóle innego wymiaru. On z kosmosu pochodził chyba. Ale Jan jako jedyny apostoł, który był z Jezusem. Ale co definiowało Jana? Czym się Jan różnił od innych? Wiecie co? On notorycznie wisiał na Jezusie.
Wiecie, że ja czytałem kiedyś opracowanie, że Jezus był homoseksualistą i to są przytoczone te wszystkie sprawy związane z Janem. I różne czytałem herezje i głupoty, to też jest herezja i bzdura. Ale o co chodziło? Jan bez przerwy był przy tym Jezusie. On był najbliżej, co ciekawe, tylko on i te dwie kobiety zostały pod krzyżem. Pod krzyżem zostaje matka Jezusa, zostaje była prostytutka, która była zademoniona do szpiku kości i zostaje Jan. O co chodzi? To on dotknął głębi miłości. On dotknął głębi miłości. Rozumiecie? On spisał tą Ewangelię. On spisał listy pełne miłości. Przyjaciele, można o wielu rzeczach uczyć, ale jeżeli my nie rozpoznamy tego, to będziemy chodzili sfrustrowani. Będziemy pytali, Boże, dlaczego? Ojciec nie pyta dlaczego. Moje dzieci mnie nie pytają dlaczego. Bo nie wiedzą, tata jestem. Ja jestem tata, który ma różnego rodzaju jeszcze rzeczy niepoprzerabiane w sobie. Nie uważam, że pochwyciłem. Uważam, że jestem w procesie <laughs> przygotowawczym mojej duszy. Bóg mnie zmienia. Uświęcam się. Popełniam dużo błędów. Czasami jest mi naprawdę, kurczę, przykro. Ostatnio podniosłem głos na mojego syna. Tak podniosłem na niego głos, słuchajcie, po prostu, że się popłakał. Duży chłopak już, nie? To było po prostu, to było demoniczne. Ja z tego pokutowałem w ogóle. I potem moja żona mnie zapytała, dlaczego ty się tak wydarłeś? Ja mówię, bo się bałem. Ja wiedziałem, że ja to zrobiłem, bo ja się bałem, że nie ogarnę jakiejś sytuacji. Rozumiecie? Strach mnie do tego doprowadził. Strach. Nie chcę taki być, nie chcę mieć takiej duszy. Nienawidzę tego. Słuchajcie, nie znoszę takich rzeczy. Dzięki Bogu Najwyższemu jest coraz mniej takich rzeczy w moim życiu. Zdarzają się czasami jeszcze. Nie chcę tego. Nie jestem szczęśliwy z tego powodu. Przykro mi. Ale wiecie, moje dzieci, one nigdy nie dostały powodu, od kiedy narodziłem się z Bożego Ducha, żeby zwątpić we mnie. Zawsze, nawet z moimi upadkami, z moimi problemami różnymi, one wiedzą, że jestem ojcem i znają mnie jako tatę i ufają mi. I nie pytają mnie dlaczego. Najemnik będzie pytał, dlaczego, po co, czemu, czemu? Syn nie pyta, córka nie pyta. Tato, tato. Przychodzi do mnie. Siada mi na kolanach, przytula się do mnie.
Po prostu. Zrób tak. Zacznij tak traktować Boga. Jeszcze dziś powiedz do Niego: dziękuję Ci, że jesteś moim Ojcem. Dziękuję Ci, że jesteś moim kochanym tatą, że nie zostawisz mnie i nie opuścisz. Wiesz co? Boża dobroć do upamiętania człowieka prowadzi. A więc nie bój się, że tego rodzaju relacja spowoduje, że zaczniesz kochać grzech. To jest nieprawda, że lęk przed Bogiem doprowadza do porzucenia grzechu. To jest nieprawda, to jest bzdura, to jest niebiblijne. Można Bogiem straszyć wszystkich, ale to Boża co? Dobroć do upamiętania prowadzi. Dobroć. On chce, żebyś go takim poznała. Gwarantuję ci, że po miłosnych okresach z Ojcem nigdy nie pójdziesz na żaden kompromis. Ja wstaję w nocy, siadam w mojej kuchni i mówię: teraz mnie kochaj. Teraz mnie kochaj. Co ja mogę zrobić innego? Co ja mogę zrobić? Na tym polega miłość, że to On nas ukochał, a nie myśmy go ukochali, tak mówi słowo. <laughs> Na tym polega miłość, że to On nas ukochał. Ja się czuję kochany. Czuję się zaakceptowany. Czuję się pewny. Jestem pewny siebie. Dlaczego jestem pewny siebie? Bo mam Ojca w niebie. To się nawet rymuje. Nie wiedziałem. To się rymuje nawet. To jest piękny rap. Jestem pewny siebie. Mam Ojca w niebie. Mam tatę. Jestem pewny tego taty. Ktoś do mnie mówi, Bóg cię skara. Ja mówię, ja twój Bóg ciebie. <laughs> Bo nie mówi mnie. Ja twój ciebie. Może masz takiego Boga. Nie w kogo wierzysz. Ja wierzę w Boga. Ja mówię, w Boga i stonoga wierzy. Wszyscy wierzą w Boga, diabeł w Boga wierzy. A! Drży z tej wiary. Taką ma wiarę, że się trzęsie na myśl o powrocie Jego. Rozumiesz? Bo to już nie wróci bezbronny Jezusik, którego się krzyżuje i którego się morduje, tak? Tylko to wróci inny Jezus. Taki Jezus, że na jego widok Jan został sparaliżowany, a bardzo go kochał. Taki Jezus wróci. A więc diabeł wierzy, tylko drży. On nie zna Ojca, on nie zna miłości Ojca. Ale Bóg jest twoim tatą. Bóg jest twoim Ojcem. Po to właśnie poznałeś Jezusa, aby znać Boga jako Ojca.
Przestań się spinać. Przestań martwić się. Przestań narzekać. Po prostu stań przed Bogiem i powiedz, chcę bardziej Ciebie poznać jako Ojca. Nie będę się spinał, nie będę zasługiwał na nic. Otwieram się teraz. Po prostu mnie kochaj. Kiedy upadniesz, powiedz, tato, zobacz, znowu ta moja głupia dusza zgrzeszyła. Dziękuję Ci za Twoją krew. I przytul się do Niego. I przytul się do Niego. I zacznij Go tak traktować. Wiem, że może być Ci ciężko, jeśli nie miałeś dobrych wzorców. Ale nie bazuj na tym. Są takie różne nauczania w Kościele, że tak poznajemy Boga, jakich ojców mieliśmy. To jest bzdura. Mój ojciec nie był dobrym ojcem, a Bóg mi się objawił jako dobry ojciec. Jestem dobrym przykładem tego, że mając złego ojca fizycznego, poznałem dobrego ojca w niebie. I wiecie, jaki numer? Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, to wybaczyłem wszystko mojemu ziemskiemu ojcu i go pokochałem. Ja go pokochałem już po jego śmierci, wiecie? On umarł. Po śmierci go pokochałem. Nie wiedziałem, jak mam wyrazić swoją miłość, to wiersz napisałem dla niego. Ja nie wiem, gdzie on jest, w niebie czy w piekle. Napisałem ten wiersz. Po prostu. Gdzieś tam jest w zeszycie moim. Nie wiem. Czy go kiedyś przeczyta, czy go nie przeczyta. Jak jest w niebie, to go przeczyta, kiedyś się spotkamy. Jak nie, to nie. Ale w ogóle mnie to nie boli nawet, wiecie? Miłość w ogóle przykryła wszystko. Wszystko to, co on mi zrobił. W ogóle nie myślę o nim źle. W ogóle nie cierpię. Jestem wolny od tego, bo poznałem tatę w niebie. Miłość mojego życia. Mam ojca. Też masz ojca. Chcę, żebyś był jak Filip. Przyjaciele, chcę, żebyście głosili Ewangelię w mocy. Uzdrawiali chorych, wypędzali demony, rozbijali demoniczne siły nad miastami, zakładali kościoły, rozwalali ten cały bałagan religijny w tym kraju. Chcę, żeby władze, świeckie władze robiły wszystko to, co im powiecie. Chcę, żebyście mieli dużo pieniędzy, a byli dalej w stanie ubierać się w ciucholandach. Chcę, żebyście szerzyli królestwo w mocy, jak Filip. Ale teraz jest ten czas, że Bóg mówi, chcę, żebyś poznawał mnie jako Ojca. Wstańmy proszę, pomódlmy się.
Hika nemene kadi da sina manase módl się w innych językach. Shingono monaha kele beli sikoro mahe geleshi hanama rabaka delera de chorobo rosama nemeja. Ele hegidi shila hokono mosia la harabasika nemene de koro loro hoti panabadeka. Erka marisa le koko yashina manaha nemene de koro loro habarasa. Arka madasaila hana prada sangre berehe bredi hire bredi sena. Ere heke lemo locho bala bale.